Czy na pewno wiesz, co kupujesz? Sekret czystych olejków eterycznych, które naprawdę działają. Kiedy sięgasz po olejek eteryczny, nie wybierasz jedynie zapachu. Wybierasz naturalne wsparcie zdrowia, emocji i dobrego samopoczucia. Ale uwaga! Rynek pełen jest produktów, które obiecują wiele, a nie spełniają podstawowych standardów. Więc jak zatem rozpoznać te naprawdę czyste, bezpieczne i skuteczne? Na co zwracać uwagę przy wyborze olejków eterycznych? Po pierwsze, czystość i jakość bez kompromisów. Szukaj certyfikatów. Upewnij się, że olejek posiada certyfikaty potwierdzające jego czystość, na przykład C P T G. Unikaj produktów opisanych jako zapachowe lub do aromaterapii tylko, bez wskazania, że są w stu procentach naturalne. Po drugie, brak domieszek i syntetyków. Sprawdź, czy skład jest czysty, czyli czysty olejek eteryczny. Jeśli widzisz słowa parfum lub fragrance, olejek może być syntetyczny. Czyste olejki nigdy nie zawierają dodatkowych olejów bazowych, o ile nie są one oznaczone jako gotowe do użycia. Pokażę Wam tutaj, ten jest czysty, a ten na przykład już zmieszany z olejem bazowym, gotowym do użycia, czyli możemy od razu smarować na ciało. Po trzecie, możliwość spożycia. Tylko prawdziwe, czyste olejki klasy terapeutycznej mogą być spożywane. Upewnij się, że producent jasno to zaznacza. Sprawdź etykietę pod kątem ostrzeżeń i zaleceń dotyczących wewnętrznego stosowania. Po czwarte, nazwy łacińskie roślin. Profesjonalni producenci zawsze umieszczają nazwę botaniczną rośliny i ona jest na przykład tutaj. Na przykład też w lawendzie jest lawendula. E, to dowód, że olejek pochodzi z konkretnego gatunku rośliny, a nie z mieszanki niewiadomego pochodzenia. I te tutaj nazwy łacińskie są na tych olejkach doTERRA tutaj. Po piąte, źródło i proces produkcji. Dowiedz się, gdzie i jak zbierane są rośliny, czy pochodzą z ekologicznych upraw lub z dzikiego zbioru. Najlepsi producenci stosują destylację parową lub tłoczenie na zimno, które zachowuje wszystkie aktywne składniki Olejku. A dlaczego to ważne? Źle dobrany olejek, który zawiera syntetyki lub niepochodzące z natury dodatki, nie tylko nie pomoże, ale może wręcz, wręcz zaszkodzić i wywołać podrażnienia, alergie, a nawet wpłynąć negatywnie na układ nerwowy. Wybierając mądrze, zyskujesz prawdziwe wsparcie dla zdrowia i odnowy skóry oraz równowagi emocjonalnej. Więc kupuj świadomie, stosuj z korzyścią. Nie wszystkie olejki eteryczne są sobie równe. Kierując się powyższymi zasadami, masz pewność, że wybierasz produkty, które naprawdę wspierają Twój organizm. Zwracaj uwagę na jakość, czystość i etykiety. Twoje zdrowie i bezpieczeństwo są tego warte. Aromaterapia ma moc pod warunkiem, że wybierasz to, co najlepsze. Pamiętaj, olejek nie tylko ma pachnieć, ale działać na poziomie komórkowym, emocjonalnym i energetycznym. Wybieraj mądrze, bo zasługujesz na to, co najlepsze.